To już tutaj, ale się zjaramy. Dobra, pukamy. Czego dusza pragnie i potrzebuje. Otwierać to my. My, czyli gówno. Gruby i ja. Zaraz ja ci dam grubego, ty ruda pało. Witam idiotów i idiotki, ty się już, debilu, nie udzielaj. Jaramy, ile wlezie. Chłopaki, ja już nie dam rady, sami se jarajcie. Wolę jeść popcornik i oglądać YouTube spodenki. Ciągnik jak ciągnik. Ale faza. Dobra, Domin, lecimy, bo jeszcze trzeba cię odstawić, a ty ledwo się trzymasz, tak samo jak Diesel. Chyba żygnę. Dobra, idź do domu, masz 5 minut do niego, więc szybko będziesz. Dobra, lecę, widzimy się jutro w budzie. Dojście do domu miało zająć 5 minut, a zajęło 2 godziny. Pamiętajcie, dzieci. Bakajcie, ile wlezie, zwłaszcza zerówki.